Kurczę, nie mam szans. Za szybki jesteś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jedziemy sobie zobaczyć na pole z takim małym koleżką. Jak się nazywasz?
Filip.
Filip. I dzisiaj jedziemy sobie zobaczyć na pola, bo niedługo będą żniwa. Jedziemy zobaczyć, czy zboże już jest twarde.
No.
No. No i co, widzimy się na polu, nie?
No.
Filip będzie na YouTubie oglądał, nie?
No.
Jedziemy! Ale ładne zboże, nie?
No.
O, i tutaj jest zboże. Fajna pogoda, słoneczko świeci, więc zboże szybko będzie dojrzewać. Myślę, że tak za tydzień, za dwa ruszą już żniwa. O, i teraz się spytamy Filipa, co tam rośnie.
No.
Filip wie, co to jest, nie?
No.
Jeszcze trochę.
Co to?
Co to jest, Filip, tutaj?
Boże.
Zboże, ale jakie? No, tutaj. Ty wiesz, co to jest, no?
Boże.
No, zboże, ale jakie?
Żyto.
Żyto, nie?
No.
A tutaj?
<laughs> Nie wiem.
Kartofle.
Dobrze.
Kartofle, no, dobrze. Filip wszystko umie, nie? Dobra, jedziemy dalej, bo to jest nie nasze pole.
Ej.
No, jedzie traktorem, nie?
No.
Dobra, jesteśmy na kolejnym zbożu.
Ale Boże.
Co? Zbożu, nie? A jak to się nazywa?
Boże.
No, a mówiłeś przed chwilą.
To to.
No, żyto.
Żyto.
Żyto. A to?
Miaki.
Ziemniaki, dobrze. Piona.
Ale chyba.
O.
Ale ej.
No, traktor jedzie, nie? A to co to jest? No wiesz, to.
Koton.
Motor, ale jaki? Nie WSK, tylko?
Kład. Kład.
Dobrze, <laughs> piona. Dobra, idziemy zobaczyć na pole, nie?
No.
Ale duże, nie? Wejdź tam, zobaczymy, czy Filipa będzie widać. O, cię kręcę. Chyba cię nie będzie widać. No i wejdź kawałek, no. O, takie jak Filip zboże jest, nie?
No.
Jakie ładne kłosy, o cholera.
No. Syna.
O, patrzcie, tu jest żyto, a tu jest jedno pszenżyto. Co jest grane?
Lana.
Ale jakie ładne kłosy, jakie grube.
No.
Tutaj bizon będzie aż się dusić.
No.
Nie?
No.
Dobra, idziemy jeszcze tutaj zobaczyć.
Gdzie?
Nie no, żyto daje fajne.
Kana. Pa.
Tutaj jest...
Pa.
Co?
Pa.
No. Tutaj jest 3 hektary.
No.
Więc 3 hektarów tak 20 ton żyta musi dać.
No.
Nie?
Ale tak.
No, pokaż. Jakie duże. Takie duże, nie?
No.
<laughs> Tylko żeby nam kłada nikt nie ukradł, nie?
No.
Idziemy jeszcze kawałek.
Tak.
Dajesz radę, czy już nie masz sił?
Mam.
Masz jeszcze, nie? Dobrze, że jedziemy kładem, a nie z buta, nie?
No. Nie, ja nie miałem sił.
No, byś nie miał sił, nie?
No.
O, tutaj już jest słabsza ziemia. I słoma robi się już żółta. O, jak widzicie. No i też kłosy są zaraz mniejsze. No ale tak czy siak jest bardzo fajne.
No. Wow!
Wow!
No.
A to tu co to jest? O! Czekaj.
Siaty.
O, co to jest?
Siaty.
Kwiaty, nie? Dla mamy.
No, chodź.
Fu, uciekaj, mucho.
<laughs>
Uciekaj do Filipa. O.
Tu robił.
A tutaj jakie ładne kwiaty, zobacz.
Wow!
Może narwiesz trochę mamy, co? Dla mamy. Czy nie lubisz mamy? <laughs> Wujek ci pomoże, nie? O, jeden, trzymaj.
Jeden.
Jeszcze? Czy starczy?
Nie budę.
Dużo?
A.
Dwa. Trzy.
Trzy.
I ciach. Cztery.
Tyle.
Teraz ile? Pięć. Sześć.
6.
I siedem.
7.
Starczy, nie?
No.
Może narwiemy jeszcze jakiś inny kwiat, jak będzie, nie?
Mama mojego chata, pa.
No, widzimy go. Jeszcze kawałek, tutaj pole się zaraz skończy.
Ja tak.
Idziemy do tyłu? No dobra, ja też. Uważaj. Tutaj jest chyba jęczmień zimowy.
No.
Sobie sprawdzimy, czy już jest twardy.
Ja lubię.
Nie no, ale fajnie na to się patrzy. Równy kłos.
No.
Nie? Bamber mały.
Pan mały.
O, tutaj jest jęczmień.
Co?
Sprawdzimy, czy już jest twardy. O. Zobaczcie, jak tylko szeleści. O, słyszysz?
No.
Suchutkie już jest.
A ja.
Tu uważaj, bo to kuje.
O.
A Filip ma spodenki, nie?
No.
No, co jak to, ale jęczmień jest twardy. O. Można już śmiało kosić.
Chodź wodę. A tak mamy naszego chata. Mamy.
Najlepiej wypluć, bo może był pryskany. Zobaczymy, czy są jakieś ślady, czy był pryskany. Ale zobaczcie, jak to fajnie dzwoni, nie? Aż się prosi, żeby kosić.
Ale nie jestem do domu, jestem tutaj.
Nie, no już idziemy, no co ty.
No. Ale patrz.
Idziemy, bo kłada nam ktoś ukradnie, nie?
No.
Ale będzie fajny odcinek na YouTube, nie? Filip będzie sobie oglądał, nie?
No.
No, ale fajne kwiatki masz, nie?
No.
Dla kogo? Dla wujka, nie?
No.
Nie, dla mamy, no co ty?
Mamy.
Dla mamy, nie?
No.
O, jeszcze może tego niebieskiego habra damy.
Dobra.
Habra, o. O, ale mama się ucieszy, nie?
No.
Dobra, to by było na tyle.
Tyle.
Jest bardzo gorąco.
Gorąco.
Gorąco, nie?
No.
Lecimy na loda, nie?
No.
Na loda. A wujek Edek sobie wypije piwko, bo zasłużył. No i co? Jak będzie dużo łapek w górę i komentarzy, to wąsuś nagra, jak kosi bizonem.
No.
Z takim małym pracownikiem.
No.
Będziemy sobie kosić zboże bizonem.
No.
Ale musi być dużo łapek w górę i subików.
Edek.
No, wujek dobrze jedzie. Jakie jest zboże? Ładne czy nie?
Ładne.
A zobacz, dotknij tak i pokaż. Ładne, nie jest?
Tak.
Ładne, nie?
No.
Będzie bizon kosił?
No.
A kto to złamał zboże?
Nie wiem.
O nie, to Filip złamał.
Nie, Edek.
Edek?
No, Edek tu.
Ładne pole, nie?
O, Edek!
O nie, posprzątaj, no. O, ciągnij. Wujek nagra i później Filip będzie sobie oglądał, nie? O, i tutaj jeszcze gałąź jest, patrz. Tu, a wujek podniesie tą. O, cię kręcę. Co to jest? Chyba poroże. Patrz. Chyba róg, nie?
No!
Albo jelenia.
Mamy kędzie, Edek. Mamy.
O, weź tak do głowy. O, Filip. Dobra. Idziemy rzucić, no. Bo kombajn będzie kosił i się udusi, nie? Hop. Dobra, idziemy zobaczyć, czy tam jeszcze jakieś gałązki. Tam jest jaka gałąź, zobacz. Tam. Widzisz? Dasz radę? Uważaj. Filip jest mały bamber.
Tak.
No, ale duża, nie? No. Zobaczymy, może jeszcze jest. O. A wujek tu ma, pa. Hop. O, ja mam większy chyba, nie? Pokaż. Kto ma większy? O, takie same. Równe. No, teraz ładnie rzuciłeś.
Ale fajna gałąź. No teraz masz większe. No Szymon musi nam dać pieniążka za to, że posprzątaliśmy pole, nie?
No.
I wujek Sławek. Jeszcze coś jest?
No.
Chyba nie ma. O, cię kręcę. Chyba ostatnia. No. I ciach. Ale ładne zboże, nie?
No.
Bizon będzie kosić.
No, widać.
A tutaj co rośnie? Tam co rośnie?
Eneza.
Kukurydza? No dobra, chodź, bo auto jedzie. Biegniemy do kłada. To pierwszy. Kurczę, nie mam szans. Za szybki jesteś. O nie. Czekaj, nie wsiadaj jeszcze, bo jest gorący, nie? No, dajesz, młody. Umiesz jeździć na rowerze już, czy nie?
Tak.
No to pokaż, zobaczymy. Dawaj stopkę do góry, no. Dobra. Tylko nie zrób gleby, nie rób siary. Dawaj, dawaj. No i pedałuj. No, no. No, udało ci się, nie? Dobrze, hamuj, chłopie. O, jak prawdziwy bamber hamujesz.
No.
<laughs> Ile masz lat?
5.
5? No i tak ładnie jeździsz?
No.
A co to za trąbka jest? O, ale fajna, nie? Prawie jak WSK. Pip, pip. A co to jest?
Morce.
Hamulce?
Taki patyk był.
A gdzie masz gaz jak WSK?
Tutaj.
Tutaj, nie?
Patrz, patrz. Mam tutaj morce. A ty to ja mam tutaj morce?
A tutaj po to jest koszyk.
Ja mogę tutaj pisać psipce.
Picie i chipsy, nie?
No.
Jedziesz znowu?
Patrz. No!
O, cię kręcę.
Tyle.
No, dajesz. No, no. Tylko się nie przewróć, bo wujek nagrywa.
Tutaj multa, tak. Tu multa.
<laughs> No.
Tutaj dwa.
Dobrze. 3, 2, 1, go! Ale szybki! Uważaj! <laughs> O, cię kręcę.
Więc tutaj teraz.
Albo biegniemy tam, tutaj biegniemy. Biegniemy! Nie mam szans! O, wygrałem.
Nie wylać.
Nie, teraz stop. Dobra, przyjechałem jeszcze kładem na jedno zobaczyć pole. Teraz już sam, bez małego pomocnika, ponieważ sobie je loda. To jest takie małe pole, tak po środku lasu. No i to żyto jest takie już, wiecie, o, zniszczone przez zwierzynę, o, tak jak widzicie tutaj. Tam jest też powalone. No ale tu jest taka łąka, więc dołek jest fajny. No ale tam im dalej pod las, tam jest taka ciulowa ziemia. Tak zwana szósta Z pod las. No i co? Może zbiornik da. Tylko jak, o tutaj jak jest powalone, nie? No aż muszę wam to pokazać. O. Kurde, aż pozwijane. No ale zwierzęta też muszą gdzieś spać. O. Rolnik ma dobrze, nie? Sarny zniszczą, dostanie pieniądze, a ja muszę robić na budowie, żeby coś zarobić. Bo to nie jest moje pole, tylko brata. Wąsuś to dał w dzierżawie. Wolę iść do pracy i mieć wszystko w dupie. No ale w tym roku chcę po prostu nagrać taki odcinek. Trochę ze żniw, trochę jak koszę bizonem. Ciekawe, czy dam radę, bo jeszcze nigdy nie kosiłem. Może trochę pokoszę, zobaczymy. Jak mi brat da, to będzie fajnie. No i co, niedługo będą żniwa. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wąsuś kosi bizonem, dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i oczywiście dzwoneczek, żeby nie przegapić odcinka. A ja co, odpalam kłada i lecę do domu na zimnego browarka. Bo dzisiaj grzeje niemiłosiernie.